Zatrzymaj się, to przepowiednia dla Ciebie. W Twoim życiu pojawiły się dwie osoby, które mają różny wpływ na Twoje serce. Pierwsza osoba to ktoś, kto przyciąga Cię intensywnie. Możesz poczuć silną chemię i natychmiastowe połączenie, jednak ta relacja nie będzie łatwa. Ta osoba może Cię zafascynować, ale wkrótce okaże się, że wymaga to od Ciebie dużego wysiłku i zaangażowania. Widzę, że ta relacja jest pełna emocji i burz, ale również może nauczyć Cię czegoś o sobie. Bądź ostrożny, bo nie wszystko, co lśni, jest złotem. Druga osoba, chociaż może nie wzbudza Twoich silnych emocji na początku, jest dla Ciebie bardziej stabilna i spokojna. Z tą osobą poczujesz się bezpiecznie, poczujesz się zrozumiany. To osoba, która da Ci poczucie równowagi, której szukasz. I drugiej znajomości możesz zyskać coś trwalszego. Miłość, która będzie radosna w spokoju i zaufaniu. Chociaż może to nie będzie najszybszy start, to z czasem okaże się najpewniejszą drogą do szczęścia. Pamiętaj jednak, że wybór zależy od tego, czego naprawdę szukasz. Jeśli chcesz przeżyć emocjonalną przygodę, pierwsza osoba może ci to dać, ale jeżeli marzysz o prawdziwej, spokojnej miłości, druga osoba jest tą, z którą warto iść przez życie. Słuchaj swojego serca i intuicji, bo to one poprowadzą cię ku właściwej decyzji. Jeżeli pragniesz poznać więcej szczegółów, zapraszam cię do odwiedzenia miejsca, które skrywa odpowiedzi, gdzie tajemnice zyskują swoje właściwe kształty. Zajrzyj na Czarnulka 7777. Tam znajdziesz to, czego szukasz.
Otwartością na rozmowy. Poprzez tarota zachęciłam ją do szczerej, poważnej rozmowy ze swoim partnerem. Wskazałam jej odpowiednią drogę. Powiedziałam, żeby opowiedziała mu o swoich odczuciach, o tym, co leży na jej sercu. Po jakimś czasie klientka do mnie wróciła zadowolona. Okazało się, że rozmowa, którą odbyli, była wręcz kluczowa. Pozwoliła im na nowo zbliżyć się do siebie i zrozumieć nawzajem swoje potrzeby, co być może jest oczywiste, ale nie zawsze da się to zauważyć ze swojej perspektywy. Dlatego, że to, co teraz tutaj ja Wam opowiadam, jest takie powierzchowne być może. Nie zagłębiam się dokładnie w temat, bo nie mogę mówić o szczegółach wróżby prywatnej, ale czasami rozwiązanie jest najprostsze, a my go po prostu nie dostrzegamy. Dzięki otwartości na rozmowy, dzięki temu, że dostała wskazówkę, że trzeba po prostu z partnerem zawsze rozmawiać o swoich problemach, radościach, o wszystkim. Dokładnie o wszystkim. Nie można nic ukrywać, trzeba być szczerym, bo w relacji grasz w jednej drużynie, prawda? Nie jest to walka. Jeżeli związek staje się walką z kimś, rywalizacją, to najprawdopodobniej prędzej czy później, a nawet prędzej się rozpadnie. Zawsze jestem bardzo szczęśliwa, jak ktoś po wykonanym rytuale albo wróżbie przychodzi do mnie i opowiada o swoich odczuciach i o tym, że wróżba się spełniła i że mogłam przynajmniej w jakimś stopniu pomóc, bo o to tutaj chodzi, żeby pomagać ludziom, żeby wskazać odpowiednią drogę, czy podać jakieś rozwiązanie jakiegoś problemu. Jeżeli ty jesteś w jakiejś trudnej sytuacji i zastanawiasz się nad odpowiedziami, to po prostu zajrzyj tutaj.